Dzień dobry. Temat dzisiejszej lekcji to organizacje międzynarodowe. Musimy zdawać sobie sprawę, że współcześnie kraje ze sobą współpracują i ta współpraca odbywa się na wielu płaszczyznach. Może się odbywać na płaszczyźnie gospodarczej, na płaszczyźnie militarnej, jak również na płaszczyźnie politycznej, co często się zazębia. Ale niemniej jednak najważniejszą organizacją na świecie, największą, najbardziej globalną jest Organizacja Narodów Zjednoczonych, czyli ONZ, United Nations. Moi kochani, ta organizacja skupia prawie wszystkie kraje świata, z wyjątkiem takich krajów jak Watykan, czy Tajwan, który tak naprawdę stara się o członkostwo, czy jakichś mniejszych państw, które są na Oceanii. Jaki cel ma ta organizacja? No, jej celem, jej jakby główną ideą jest to, żeby wszystkim ludziom na świecie żyło się dobrze, aby na świecie zapewnić pokój i bezpieczeństwo, aby zwalczać terroryzm, aby kraje istniały i miały prawo do jakby sprawiedliwego współistnienia na arenie międzynarodowej. Organizacja ta wspiera współpracę między narodami, organizuje pomoc międzynarodową. Co dalej? Dba o poszanowanie praw człowieka, dzieci, walczy z ubóstwem, pomaga regionom, ma na celu jakby wspieranie biednych regionów w rozwoju i jakby gonieniu reszty świata. Moi kochani, najważniejszym organem Organizacji Narodów Zjednoczonych jest Rada Bezpieczeństwa ONZ-u. Rada Bezpieczeństwa ONZ-u składa się z 15 członków, w tym 5 członków jest stałych. Są to, moi kochani, Chiny, Rosja, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Francja. Moi kochani, 10 członków jest zmiennych, oni się cyklicznie zmieniają. Co robi Rada Bezpieczeństwa? Powiedziałam, najważniejszy organ. Ona odpowiada za utrzymanie na świecie pokoju i bezpieczeństwa. I ona może właśnie ta organizacja, w sumie zresztą podobnie jak Zgromadzenie Ogólne. Zgromadzenie Ogólne to wszyscy członkowie i każdy na Zgromadzeniu Ogólnym ma jeden głos. Natomiast Rada Bezpieczeństwa może nakładać sankcje na państwa członkowskie, może wysyłać wojska, słynne błękitne hełmy czy błękitne berety, tylko pamiętajmy, że wojska Organizacji Narodów Zjednoczonych nie prowadzą działalności ofensywnej, czyli tak naprawdę ich zadaniem jest obrona, a nie atak, ale rzeczywiście w różne tereny się wysyła w zagrożone tereny, wysyła się wojska ONZ-owskie po to, żeby właśnie chronić ludzi i te obszary. Okej, inna organizacja to, proszę Państwa, Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości. I to jest oczywiście, domyślamy się, że to jest organ sądowniczy i on rozstrzyga spory między państwami, ma 15 niezależnych sędziów i swoją siedzibę w Hadze. Na pewno słyszeliśmy, jak czasem się mówi, że ktoś oddał sprawę do Hagi i tak dalej. Sekretariat to taki, moi kochani, byśmy powiedzieli, organ wykonawczy. Sekretariat zajmuje się obsługą techniczno-administracyjną, ale tak naprawdę wypełnia wszystkie polecenia ONZ-ów, czy organów ONZ-u, wprowadza jakby w życie różne zarządzenia, decyzje, agendy. I pamiętajmy, że na czele Organizacji Narodów Zjednoczonych, na czele sekretariatu stoi sekretarz generalny ONZ. Okej, proszę Państwa, Międzynarodowy Fundusz Walutowy, co to jest, czym się zajmuje? No, pożycza na przykład pieniądze biednym krajom. Co dalej robi, proszę Państwa? No już powiedziałam, dostarcza tej pomocy. Dalej stara się zapewnić stabilność finansową, zapobiegać inflacji w wielu krajach, udziela, jakby tworzy programy z Bankiem Światowym w celu wyjścia z kryzysu, właśnie z tej wymienionej inflacji, udziela porad, udziela, jak już powiedziałam, kredytów, tak? To jest Międzynarodowy Fundusz Walutowy. Pamiętajmy, że z ONZ-em współpracuje wiele jakby organizacji, które jakby podlegają ONZ-owi, tak? I właśnie taką organizacją, którą na pewno też znacie, jest Food and Agriculture Organization, czyli Organizacja Narodów Zjednoczonych do spraw wyżywienia i rolnictwa. I teraz, moi kochani, co ma na celu ta organizacja? Oczywiście poprawa produkcji i dystrybucji żywności na świecie, walka z głodem na świecie, czyli rozwijanie obszarów, gdzie jest głód, wspieranie różnych procesów, które mają na celu poprawę produkcji żywności albo umożliwienia handlu tą żywnością, tak? Ta organizacja udziela bezpośredniej pomocy krajom, gdzie rzeczywiście ten głód mamy. Musimy wiedzieć, że właśnie sukcesem ONZ-u jest wprowadzenie zielonej rewolucji, tak? Więc to jest cel tej organizacji zwanej FAO. Tak, w skrócie. Ok, UNESCO, proszę Państwa, jest to organizacja do spraw oświaty, nauki i kultury, czyli wiemy, że jej zadaniem jest wspieranie międzynarodowej pomocy w zakresie właśnie kultury, sztuki i nauki. Wiemy, że UNESCO prowadzi listę dziedzictwa kulturowego i przyrodniczego. WHO, coś bardzo na czasie, Światowa Organizacja Zdrowia, która ma na celu Walczyć z epidemią. No właśnie, chroni zdrowie ludzkie, ustala bardzo często normy dotyczące składników leków na przykład, tak? Kolejna organizacja przy ONZ to UNESCO, każdy z nas, przepraszam, UNICEF, każdy z nas oczywiście wie, że jest to organizacja, fundusz działający na rzecz dzieci i celem tej organizacji jest stworzenie warunków do lepszego życia i rozwoju wszystkich dzieci na świecie. UNEP to jest program ONZ-owski do ochrony, do spraw środowiska, czyli tutaj tak naprawdę chodzi o współpracę w dziedzinie ochrony środowiska. To, proszę Państwa, są najważniejsze jakby organizacje przy ONZ i cała właśnie ta organizacja. Organizacje polityczno-wojskowe z kolei to te organizacje, które mają na celu tak naprawdę współpracę odnośnie tak naprawdę ochrony i one mają za zadanie dać nam poczucie bezpieczeństwa. I taką największą organizacją jest NATO, czyli North Atlantic Treaty Organization. Jest to organizacja Paktu Północnoatlantyckiego. Pamiętajmy, że do tej organizacji należy wiele krajów europejskich, natomiast, moi kochani, członkowie Unii Europejskiej, którzy nie będą członkami NATO, to Irlandia, Austria, Cypr, Finlandia i Szwecja. I proponuję to zapamiętać, bo czasem matura takie rzeczy lubi. Co ma na celu NATO? Oczywiście wspiera działania na rzecz pokoju na świecie, ale tak naprawdę zapewnia bezpieczeństwo krajom członkowskim, czyli wiemy dobrze, że NATO ma takie zadanie, że jeżeli któryś z krajów członkowskich zostanie zaatakowany, to sojusznicy NATO czują się zobowiązani do obrony. A więc wiemy, że tutaj mamy też wspólne jakieś manewry, wspólne szkolenia, jakby w tej dziedzinie współpracy. A więc, tak jak powiedziałam, NATO ma dać nam, moi kochani, poczucie bezpieczeństwa. Kolejną organizacją o tym charakterze jest Organizacja Państw Amerykańskich, Organization of American States. Tak? Ja proponuję bardzo często, jak uczycie się organizacji międzynarodowych, to sobie zawsze tłumaczyć międzynarodowy skrót, bo właśnie te skróty, które znamy, pochodzą od międzynarodowego wyjaśnienia, więc, przepraszam, angielskiego wyjaśnienia, głupoty gadam, więc warto sobie to po angielsku napisać i wtedy łatwiej zapamiętać i wiemy, o co w tej organizacji chodzi. Do organizacji zwanej OPA, należą wszystkie państwa amerykańskie i znowu pokojowe rozwiązywanie problemów między państwami, podejmowanie jakiejś akcji, jeżeli któryś z krajów zostanie zaatakowany. No i oczywiście współpraca również gospodarcza tych krajów. Bardzo ciekawą organizacją jest ANZUS i teraz uwaga, A N, Z, A, N, Z, U, S. I teraz uwaga, A Australia, NZ Nowa Zelandia, US United States, czyli Stany Zjednoczone. Jest to Pakt Bezpieczeństwa Pacyfiku, jest to organizacja, która jakby zrzesza te trzy kraje, które mają zagwarantować sobie bezpieczeństwa, dają sobie takie właśnie wspólne poczucie bezpieczeństwa, ale musimy wiedzieć, że od 1987 roku USA nie uznają członkostwa w Nowej Zelandii. To taki bonus. Ok, proszę Państwa, Wspólnota Niepodległych Państw to organizacja polityczno-gospodarcza. Musimy wiedzieć, że ta organizacja tak naprawdę zrzesza większość byłych republik Związku Radzieckiego, no, czyli domyślamy się, że z Rosją na czele i te republiki, które z Rosją do dziś tak naprawdę współpracują. Jaki ma cel? No, wspólna polityka zagraniczna, oczywiście rozwijanie współpracy gospodarczej, oczywiście zwalczanie przestępczości czy wspólna ochrona środowiska. Ja śmiem twierdzić, że WNP to jest taka trochę odpowiedź na NATO, tak? Tego właśnie bloku wschodniego, czyli Rosji i byłych republik, które z tą Rosją współpracują. Moi kochani, kolejne organizacje to tak naprawdę są to organizacje gospodarcze i zobaczymy, kiedy będziemy je sobie omawiać, że na dobrą sprawę każda z nich ma na celu współpracę gospodarczą, otwieranie granic, wolny rynek, znoszenie ceł, wspólny handel, wspólny rozwój, wspieranie się, więc tak naprawdę chodzi o to, żeby kraje się finansowo i gospodarczo rozwijały i ułatwiały handel między sobą. I tu znowu polecam Wam przy nauce rozwijanie sobie tych angielskich nazw, bo to tak naprawdę tworzy nam skrót. NAFTA, North American Free Trade Agreement, czyli tak naprawdę północnoamerykański Układ Wolnego Handlu. Organizacja, do której należą USA, Kanada i Meksyk, Ameryka Północna. I tak naprawdę co robi? Tak naprawdę no, dba o to, żeby tworzyć w tym regionie strefę wolnego handlu. I tyle. Kolejna organizacja APEC, czyli Asian Pacific Economic Cooperation, czyli tak naprawdę współpraca gospodarcza Azji i Pacyfiku. I tutaj, proszę Państwa, Azja i Pacyfik. To domyślamy się, że będzie Australia, będzie Pacyfik, czyli będzie Meksyk, czyli będą i kraje Australii, i Azji, i Ameryki.
Więc jest to taka duża organizacja i znowu warto, nie będę wymieniać wszystkich członków, bo i tak nie zapamiętacie i nie o to chodzi, ale znowu współpraca gospodarcza, czyli znoszenie barier celnych, czyli współpraca technologiczna, czyli integracja gospodarcza, wspieranie rozwoju gospodarczego różnych krajów, tak? Znaczy krajów oczywiście członkowskich, tak? Kolejna organizacja, moi kochani, to EFTA, czyli European Free Trade Association, czyli Europejskie Stowarzyszenie Wolnego Handlu i kto tutaj należy? Chodzi o stworzenie strefy wolnego handlu z krajami Unii Europejskiej, czyli do tej organizacji należy, moi kochani, Islandia, Liechtenstein, Norwegia i Szwajcaria, czyli tak naprawdę kraje europejskie, które współpracują z Unią Europejską. Ok, kolejna organizacja OECD, czyli Organization for Economic Cooperation and Development, czyli Organizacja Współpracy Gospodarczej i Rozwoju. Tak naprawdę ponad 30 wysoko rozwiniętych krajów na świecie. Do tej organizacji należy również Polska i znowu wspieranie państw członkowskich w osiągnięciu jak najwyższego poziomu wzrostu gospodarczego i stopy życiowej obywateli. Taki jest cel tej organizacji. Następna ASEAN, czyli Association of Southeast Asian Nations, czyli proszę Państwa Stowarzyszenie Narodów Azji Południowo-Wschodniej. Filipiny, Indonezja, Malezja, Singapur, Tajlandia, Brunei, Wietnam, Laos, Myanmar i Kambodża. Przyspieszenie wzrostu ekonomicznego krajów stowarzyszonych. Promowanie regionalnego pokoju i stabilizacji poprzez respektowanie zasad poczucia sprawiedliwości, zasad prawa itd., itd. Czyli znowu tak naprawdę wspólny rozwój. Kolejna organizacja to WTO, World Trade Organization, czyli Światowa Organizacja Handlu. Liberalizacja handlu między krajami, czyli tak naprawdę wspieranie tego handlu, ułatwianie tego handlu, rozstrzyganie wszelkich sporów, przestrzeganie praw własności intelektualnej. Pakt Andyjski. Utworzenie wspólnego rynku i przyspieszenie procesów rozwoju gospodarki, czyli andyjski wspólny rynek, inaczej się to nazywa. Argentyna, Boliwia, Brazylia, Chile, Ekwador, Kolumbia, Meksyk, Panama, Paragwaj, Peru, Urugwaj, Wenezuela, czyli tak naprawdę widzimy, że tutaj mamy Amerykę Południową i Środkową. Kolejna organizacja, moi kochani, tego jest, mówię, one mają wspólny cel, tak naprawdę ułatwianie handlu, wspólny rozwój, rynek i tak dalej, i tak dalej. MERC, COSUR. Ja na to mówię Mercosur, ale to nie tak. Zniesienie barier handlowych. Należą do tej organizacji takie kraje jak Argentyna, Brazylia, Paragwaj, Urugwaj, Wenezuela, Chile, Boliwia, Peru, Ekwador, Kolumbia. Czyli tak naprawdę mamy tutaj Amerykę Południową. Economic Community of West African States, czyli ECOWAS, Wspólnota Gospodarcza Państw Afryki Zachodniej, promowanie integracji gospodarczej. Oczywiście. Kolejna organizacja i ona, moi kochani, jest bardzo, bardzo ważna, bo to jest OPEC, Organization of the Petroleum Exporting Countries. Przepraszam za mój angielski, ale Organizacja Krajów Eksportujących Ropę Naftową. I to, że ta organizacja powstała, to musimy wiedzieć, że chyba dla tych, którzy tej ropy nie mają, nie najlepiej, bo ta organizacja decyduje o poziomie wydobycia ropy, a jeżeli obniża wydobycie ropy, to wzrasta jej cena, więc tak naprawdę reguluje cenę na rynku. Kraje, które do tej organizacji należą, to Algieria, Angola, Arabia Saudyjska, Ekwador, Gabon, Gwinea Równikowa, Irak, Iran, Katar, Kongo, Kuwejt, Libia, Nigeria, Wenezuela, Zjednoczone Emiraty Arabskie. Zobaczcie, nie ma tutaj Rosji, nie ma tutaj chociażby Stanów Zjednoczonych. Kolejna organizacja, moi kochani, to Unia Afrykańska. Należą do niej wszystkie kraje Afryki. Oczywiście promowanie rozwiązań demokratycznych na kontynencie, wspieranie rozwoju gospodarczego i społecznego, walka z nędzą, z korupcją, z biedą i tak dalej. No, czyli również w związku z tym ochrona praw człowieka, przestrzeganie tych praw. Integracja polityczno-gospodarcza, działania na rzecz zakończenia konfliktów i wyjaśnienia sporów. To, proszę Państwa, takie właśnie organizacje gospodarcze. Tak naprawdę najbardziej zaawansowaną organizacją gospodarczą, polityczną i społeczną jest Unia Europejska. Unia Europejska to organizacja, która stowarzysza 27 krajów. Ona opiera się na czterech swobodach: na swobodzie przepływu osób, towarów, usług i finansów. I tak naprawdę pamiętajmy, że Unia Europejska jest to bardzo ścisła, ścisła współpraca między krajami członkowskimi. Dalej Unia Europejska prowadzi wspólną politykę zagraniczną. Dalej dba o bezpieczeństwo wewnętrzne i zewnętrzne, o wymiar sprawiedliwości, o przestrzeganie prawa w poszczególnych krajach, tak? Proszę Państwa, dba o to, żeby wyrównać poziom rozwoju gospodarczego, czyli wiemy dobrze, że jest wiele funduszy, które mają na celu Pomoc obszarom biedniejszym w gonieniu reszty, czyli żeby wszyscy obywatele w Unii Europejskiej żyli na takim samym poziomie, żeby przestrzegane były ich prawa, żeby mieli prawo do czystego środowiska. Więc ja osobiście bardzo lubię to, co robi Unia Europejska. Dba o właśnie podniesienie naszego poziomu życia. Pamiętajmy, że w Unii Europejskiej mamy coś takiego jak Unię Celną właśnie, czyli swoboda przepływu towarów, czy Unię Walutową. Unia Walutowa to jest wspólna waluta. Póki co Polska w tej Unii jeszcze walutowej nie jest. Wiemy, że niedawno z Unii Europejskiej wyszedł po raz pierwszy kraj, była to Wielka Brytania. Unia Europejska ma różne organy jakby, no i oczywiście Rada Europejska. Rada Europejska ma za zadanie wyznaczenie jakby kierunków podążania i rozwoju i ogólnej polityki Unii Europejskiej. I teraz, proszę Państwa, kto jest członkiem? Szefowie rządów. Głowy państw, szefowie rządów są członkami tej Rady Europejskiej. Wtedy, kiedy nagrywam, nie wiem, co chciałam powiedzieć. Okej, dobrze, proszę Państwa, to była Rada Europejska. Rada Unii Europejskiej to znowu jest to główny organ decyzyjny Unii Europejskiej, oczywiście siedzibą w Brukseli i tak naprawdę ta Rada ma funkcję prawodawcze i budżetowe, czyli podejmuje ważne decyzje w danym temacie. I teraz o co chodzi? Kiedy tak naprawdę Unia Europejska chce podjąć jakąś ważną decyzję w dziedzinie rolnictwa, spotykają się ministrowie rolnictwa, czyli w tym momencie członkami Rady Unii Europejskiej są ministrowie rolnictwa. Kiedy coś na temat ochrony środowiska, odpowiedni ministrowie dotyczący ochrony środowiska. Edukacji, ministrowie odpowiedzialni za edukację. Tak działa, proszę Państwa, ta Rada. Komisja Europejska to natomiast jest organ wykonawczy Unii Europejskiej, czyli tak naprawdę odpowiada za politykę, nadzoruje pracę wszystkich agencji i pracę zarządzaniem funduszami. I teraz uwaga, musicie wiedzieć, że ta komisja ma inicjatywę legislacyjną, czyli jeżeli chodzi o prawo unijne, to ona tutaj gra pierwsze skrzypce i wydaje rozporządzenia wykonawcze. I teraz uwaga, ona się składa z 28 komisarzy, którzy tak naprawdę są w randze ministrów. Tak? To jest, pamiętamy, organ wykonawczy Unii Europejskiej. I jak ja powiedziałam, to tak naprawdę jest bardzo, bardzo najbardziej zintegrowana organizacja i taka najbardziej zaawansowana rzeczywiście. Ja się też śmieję, że najbardziej ekologiczną organizacją jest też Unia Europejska, dlatego że ma szereg narzędzi, którym jest w stanie zmusić kraje członkowskie do przestrzegania pewnych praw i zasad, chociażby w dziedzinie ochrony środowiska, nakładając kary. Tak? Wszyscy dobrowolnie wchodzili do tej organizacji, więc muszą przestrzegać wszelkich jej, moi kochani, zasad.
Organizacje pozarządowe z kolei to takie, które nie są powiązane z władzą publiczną, czyli nie są powiązane z rządami, czyli tak naprawdę one nie zrzeszają krajów, ale jakby osoby, ludzi i tak dalej. I taką organizacją jest Międzynarodowy Komitet Czerwonego Krzyża z siedzibą w Genewie. Ona jest taka trochę trudna, bo ona jest pozarządowa, to jest samodzielna, neutralna organizacja, ale no, współpracuje też z rządami, więc ona jest taka trochę rządowa, trochę pozarządowa. I teraz czym się zajmuje ta organizacja? Oczywiście wszyscy wiemy, że zajmuje się pomocą ludziom poszkodowanym w wyniku różnych konfliktów, ofiarom wojny, stara się, nie wiem, odbić jeńców, więc tutaj współpracuje z rządami, żeby udzielić pomocy jeńcom i ich tak naprawdę odbić, odzyskać, tak? To jest Międzynarodowy Komitet Czerwonego Krzyża. Lekarze Bez Granic, Doctors Without Borders. Oczywiście to jest organizacja, która tak naprawdę stara się zapewnić dostęp do opieki medycznej ludziom, którzy są pozbawieni tej opieki. I wiemy dobrze, tutaj lekarze dobrowolnie się decydują, aby tak naprawdę ryzykując swoje życie udzielać pomocy medycznej tam, gdzie są walki, tam, gdzie są konflikty i tak naprawdę trudne i niebezpieczne obszary. Pamiętajmy, że to są tak naprawdę organizacje, które polegają na tym, że tu jest dobrowolność, nie ma zarabiania pieniędzy, więc ja osobiście wielki szacun dla Lekarzy Bez Granic. Amnesty International tak naprawdę walczy o obronę praw człowieka. Ta organizacja zajmuje się pisaniem listów do rządów krajów, gdzie się łamie prawa. I takie organizowania, takie pisanie listów rzeczywiście jest bardzo często organizowane w różnych szkołach, szczególnie w szkołach średnich. Dalej, ta organizacja publikuje raporty i informuje, że w tym i w tym kraju zostały naruszone prawa człowieka. Pomaga się osobom, których prawa są łamane. Pomoc prawna czy pomoc właśnie finansowa. Survival International, czyli tak naprawdę to jest organizacja, która z kolei zajmuje się obroną społeczności plemiennej, która tak naprawdę jest zagrożona i walczy się o jakby ochronę i ustanowienie ich odrębności kulturowej. Greenpeace. Greenpeace to tak naprawdę, to dla mnie no, Greenpeace, Zielony Pokój, to taka pacyfistyczno-ekologiczna organizacja, według mnie ludzi strasznie odważnych, którzy tak naprawdę walczą o ochronę środowiska, ale oni walczą tak Tak bym powiedziała, w terenie. Czyli jak nie chcą, żeby było ścięte drzewa, to się do niego przykują. Jak nie chcą, żeby przejechał pociąg z odpadami radioaktywnymi, to się przykują do torów, prawda, żeby ten pociąg nie przejechał. Rzeczywiście dużo, dużo ryzykują i ja bym powiedziała, że oni tak naprawdę walczą w terenie przeciwko zmianom, niekorzystnym zmianom klimatu. Walczą o ochronę lasów, o ochronę oceanów i wód, o powstrzymanie wielorybnictwa, o ochronę różnych gatunków zwierząt, różnych środowisk, które są unikalne w swoim rodzaju. Więc powiedziałam, to tacy, mi się zawsze kojarzy z młodymi, pełnymi energii ludźmi, tak? Więc to jest Greenpeace. Rotary International, tak naprawdę służba na rzecz innych ponad własną korzyść. Co to jest? Są to przedsiębiorcy i ludzie różnych zawodów z całego świata, którzy starają się świadczyć, to pies Bronek, przepraszam, pomoc humanitarną i tak naprawdę szerzyć pokój na świecie. Caritas. Ja swego czasu myślałam, że Caritas, moi kochani, to jest organizacja polska, ale musimy wiedzieć, że ona może w Polsce jest związana z Kościołem, ale pamiętajmy, że jest to organizacja charytatywna, czyli organizująca pomoc ludziom, którzy są po prostu w potrzebie. Okej, proszę Państwa, kolejna organizacja, to już typowo polska, to PAH, Polska Akcja Humanitarna, Janina Ochojska, to jest udzielanie pomocy humanitarnej, tak naprawdę tam, gdzie są konflikty zbrojne, tam, gdzie są klęski żywiołowe, całe konwoje były organizowane. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Jest to organizacja, która kupuje sprzęt medyczny, czyli wspiera tak naprawdę Polską Służbę Zdrowia, kupuje maseczki, kiedy mamy pandemię, która tak naprawdę bardzo pomaga i według mnie robi dużo dobrego na rzecz ludzi starszych, ludzi, dzieciaków, po prostu ludzi chorych, zaopatrując tak naprawdę w szpitale w sprzęt. Monar. Była to organizacja Marka Kotańskiego, który nie żyje. To jest organizacja, która tak naprawdę przeciwdziała narkomanii, bezdomności, ludziom wykluczonym społecznie, organizuje przytuliska dla tych ludzi, organizuje ośrodki, w których ludzie mogą wyjść z wszelkich nałogów, tak? Więc bardzo jakby pozytywna organizacja. La Strada z kolei to organizacja, która walczy z handlem ludźmi i niewolnictwem, bo trochę to dziwne brzmi, ale w naszych czasach ludzie także wykorzystywani są do ciężkiej pracy i ostatnio pamiętam taka historia, kiedy Polacy byli w obozach pracy we Włoszech, pozabierane paszporty w uwłaczających warunkach, zastraszeni, bici i zmuszani do ciężkiej pracy za tak naprawdę przysłowiową miskę ryżu. I to są, powiedziałam, organizacje non-profit. Te organizacje nie przynoszą zysków, one są jakby dobrowolne, członkowie działają tutaj tych organizacji charytatywnie. Okej, temat trudny, wiem, że przez Was znienawidzony, więc może przyjemniej będzie się słuchało i coś w głowie zostanie. Bardzo gorąco Was pozdrawiam.